Z mojej perspektywy to problem polega na tym, że w ogóle mamy taki model edukacji, w którym nauczyciel jest, zastosuję autorską metaforę, obiektywną tubą, przez którą przechodzi prawda.
Mhm.
Ja na przykład borykam się z tym problemem od drugiej strony. Przychodzę na zajęcia, w ogóle nie jestem zainteresowana prezentowaniem jakichkolwiek stanowisk. Raczej chodzi mi o uzyskanie przeświadczeń uczniowskich na dany temat. No na przykład, żeby było to jaśniejsze, na temat tożsamości, tak? Co sprawia, że jestem tym, kim jestem. Jak się do tego ma moja świadomość na temat tego, kim jestem. No i mam problem, ponieważ uczniowie bardzo często jakby starają się mówić formułkami, starają się, mają nerwice, czy ta ich odpowiedź jest słuszna, czy nie, kiedy w ogóle z mojej perspektywy na zajęciach o to nie chodzi.
Mhm.
Chodzi o to, żeby spróbować wydobyć własne przekonania, sprawdzić, na ile one są spójne, sprawdzić, co w nich jest cennego. Ewentualnie w czasie jakby drugiej części zajęć można to porównać z jakimiś opracowaniami, czy to filozoficznymi, czy psychologicznymi. I bardzo często się okazuje, że to, co dzieci podają, jakby oddaje pełnię tych spostrzeżeń i naukowych, i filozoficznych. Czyli że de facto w ich tych, można powiedzieć, potocznych przekonaniach bardzo dużo mieści się prawd uznanych na gruncie czy to filozofii, czy psychologii.
Mhm.
Ja jako remedium na tą sytuację obrałam to, że eliminuję ten wątek erudycyjny do minimum.
Mhm.
On raczej stanowi takie narzędzie porządkowania tych wypowiedzi, to znaczy dzięki temu, że ja znam kilka koncepcji, łatwiej mi odczytać wypowiedzi dzieci i mogę je uporządkować. Natomiast z doświadczenia wiem, że to jest trud wielki i faktycznie wypowiadanie różnego rodzaju zdań twierdzących od razu jest interpretowane jako ta definicja, czy to zdanie, które należy zanotować i zapamiętać. A czy masz jakieś przemyślenia, może własne metody właśnie neutralizowania tego, tego wymiaru szkolnego właśnie, że nauczyciel jest obiektywną tubą, przez którą przychodzi prawda?
Mhm. Mhm. Czy nie wiem, przychodzi mi do głowy, przypominam sobie jedno zdarzenie, przy okazji którego jakby udało mi się zneutralizować to takie aprioryczne, negatywne nastawienie uczniów do tych wypowiadanych przeze mnie treści.
To były zajęcia, w czasie których pozwoliłem sobie zaprezentować, druga klasa, więc etyka współczesna bardziej. Pozwoliłem sobie zaprezentować treść referatu, który skądinąd przygotowywałem na konferencję naukową, ale oczywiście w takiej przystępnej formie, wspomaganej jakąś tam prezentacją multimedialną. A ten referat nosił tytuł Osoba między uczestnictwem a alienacją Karola Wojtyły, wizja wspólnoty politycznej. Ja, znając jakby pewne uprzedzenia <laughs> moich uczniów, pozwoliłem pewien wybieg sobie zastosować. Mianowicie podałem im tylko pierwszą część tytułu tego referatu jako temat lekcji, natomiast zapowiedziałem, że na końcu tych zajęć czeka ich niespodzianka. I rzeczywiście najpierw w pierwszej części zajęć przy pomocy tej prezentacji przedstawiłem tę koncepcję wojtyłowską, koncepcję osoby i wspólnoty politycznej. Akurat w tej grupie byli uczniowie, którzy tam sobie czytają Žižka, uczestniczą w spotkaniach Wrocławskiego Klubu Krytyki Politycznej, więc tacy mądrzy i zaangażowani lewicowi intelektualiści. Bardzo im się ta koncepcja podobała. I na koniec zajęć właśnie, jako tą niespodziankę, poinformowałem ich, kto jest tym filozofem współczesnym, który tę koncepcję przygotował, mianowicie Karol Wojtyła. W tym momencie to było naprawdę pierwszy raz widziałem, jak tym młodym, bardzo mądrym i takim rzutkim ludziom szczęki opadły, tak mówiąc kolokwialnie. No ale to oczywiście to był incydent, to nie jest jakiś sposób, który może <laughs> pewien wybieg, który raz, natomiast nie mam jakiegoś takiego opracowanego sposobu, żeby tak systematycznie może tutaj. To jest w ogóle, myślę, pewien ogólniejszy problem, mianowicie etyka funkcjonuje w ramach w ogóle szkoły, w pewnych ramach instytucjonalnych, które niejako wymuszają i na nauczycielu, i na uczniach wchodzenie w określone role. I to nie są akurat role uczestników dyskusji, w których niejako wszyscy występują jako posiadający równe prawa. Prawda? No i no to jest ten problem, prawda? Jak przez tę chwilę, 45 minut, wyjść poza te role, które na nas ta instytucja, szkoła narzuca. A no, jednocześnie jednak na przykład nie burząc pewnego porządku, który no, jednak też trzeba zachować, czy chociażby dbając o te dobre obyczaje, o których kiedyś tam wcześniej wspominałem, prawda? No i jest to w ogóle kwestia też, myślę, budowania pewnej więzi, zaufania między nauczycielem a uczniami, które pozwoliły właśnie trochę zdystansować się od tej takiej codziennej rzeczywistości szkolnej, w ramach której oni funkcjonują, prawda?
No, w przypadku gimnazjum to jest jeszcze bardziej skomplikowana sytuacja, ponieważ dzieci są na takim etapie rozwojowym, w którym jakby siłą rzeczy potrzebują autorytetu.
Mhm.
Tylko chyba problem dotyczy tego właśnie w jakiej mierze, do którego momentu można ich prowadzić za rękę, a w którym należałoby jeszcze tą ich łapkę puścić.
Mhm.
No myślę, że to są trudne kwestie, ale jakby nie ucieknie się od świadomości tego, że jednakowoż na zajęciach z filozofii nie można być obiektywną tubą, przez którą przechodzi prawda, bo wydaje się, że to zabija samą filozoficzność.
Mhm. Mhm. Tutaj ta fraza obiektywna tuba, przez którą przechodzi prawda, jakby no, przykuwa <laughs> zaraz moją uwagę.
Tuba. <laughs> No specjalnie po to ją wymyśliłam.
<laughs> Znaczy nie, bo ja tak, znaczy, bo jednak ja no, mogę się <laughs> zadeklarować jednak jako absolutysta, nie wiem, aksjologiczny, prawda, czy też epistemologiczny, czyli coś takiego jak jakąś prawdę absolutną i w tej sferze poznawczej, i w tej sferze aksjologicznej. No, uznaję istnienie takiej, prawda? Natomiast właśnie jak jednak zaświadczyć o tej prawdzie, prawdzie przez duże P, nie stając się tą obiektywną tubą, przez którą przechodzi prawda. No tutaj tylko właśnie jako forma jakiegoś takiego osobistego świadectwa, prawda, że nie, ja tutaj nie występuję z pozycji tego instytucjonalnego autorytetu, przynajmniej staram się, prawda, choć mówię, jest to trudne, bo są te właśnie instytucjonalne uwarunkowania, poza które bardzo trudno wyjść, prawda. Jak właśnie nie wychodząc z takiej pozycji, no jednak zaświadczyć o tej prawdzie przez duże P.